Witamy na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Koalicja Polska P S L Kukiz piętnaście i oddaję głos członkowi Komisji Zdrowia Dariuszowi Klimczakowi. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, system ochrony zdrowia w Polsce jest w destrukcji. On działa w trybie awaryjnym, a Polacy żyją tak, jakby ochrony zdrowia w Polsce nie było. E, dlatego bardzo dziwi, kiedy polski rząd nie reaguje na pomoc oferowaną przez Niemcy. Bardzo dziwi to, co napisał pan prezydent Andrzej Duda, dziękując swojemu odpowiednikowi w Niemczech za, za pomoc. Czy w Polsce wszystko funkcjonuje tak, jak trzeba? Czy w Polsce mamy wystarczającą ilość respiratorów? Wszyscy wiemy, jaka opinia jest na temat respiratorów, które zaoferowała chociażby w Małopolsce Agencja Rezerw Materiałowych. To jest sprzęt, na który narzekają anestezjolodzy.
Jestem na konferencji teraz. Jest kolejna konferencja Klimczak Ja to nie mogę teraz rozmawiać.
Uważają, że one są nieprzydatne, niefunkcjonalne i mogą pomóc tylko jednemu pacjentowi.
Jestem na konferencji.
Mapa liczby respiratorów zajętych i wolnych w Polsce wygląda dramatycznie. My ich praktycznie nie mamy. Dlatego bardzo dziwi ta odmowa. Co by się stało, gdybyśmy przyjęli ten sprzęt tak jak Czesi? Korona by nam z głowy spadła? Czy wszystko jest w porządku? Wszystkiego nam brakuje? Przecież słyszymy, co mówią dyrektorzy i lekarze w szpitalach. Brakuje nam nie tylko respiratorów, lekarzy, pielęgniarek, ale nawet kontrastu do tomografów komputerowych. Brakuje nam osocza. Brakuje nam odczynników w laboratoriach. Nie brakuje nam lekarzy? No to dlaczego Okręgowa Izba Lekarska w Łodzi pisze dramatyczny apel o wsparcie i zmianę rozporządzenia ministra? Przecież tu się już zaprzęga do pracy lekarzy w trakcie specjalizacji, bez względu na te przepisy, które obowiązują, i Okręgowa Izba Aptekarska mówi, że łamana jest konstytucja. W taki sposób dzisiaj rząd dramatycznie robi łapankę na ludzi, którzy mają pomóc nam w funkcjonowaniu systemu ochrony zdrowia. A może mamy wszystko w porządku z sanepidem? Może nie brakuje nam laboratoriów? A może ma kto pracować w sanepidzie? To dlaczego urzędy miast gorączkowo, szybko przeszkalają swoich pracowników i desygnują do pracy w sanepidzie? Jesteśmy w dramatycznej sytuacji. Nie ma się na co obrażać. Nie ma co się zachowywać jak Zosia Samosia. Jesteśmy w krytycznej sytuacji i każdy, kto kogoś stracił, może mieć pretensje do polskiego rządu, do polskiego prezydenta, że nie przyjął pomocy, która ratuje zdrowie i życie Polaków.
Dziękuję. Jeśli nie ma pytań, bardzo serdecznie Państwu dziękujemy.
Dziękuję.